Dzień dobry, nazywam się Iwona Wierzbicka i jestem dietetykiem klinicznym, a dzisiaj temat: nie mogę schudnąć, bo mam insulinooporność. My bardzo lubimy wszelkiego rodzaju wymówki. Nie mogę schudnąć, bo ciągle są jakieś wesela. Nie mogę schudnąć, no bo przecież wiesz, dzień pączka, dzień pizzy, dzień truskawek, no nie mogę po prostu. No i nie mogę schudnąć, bo mam niedoczynność tarczycy i nie mogę schudnąć, bo mam insulinooporność. A ja zawsze mówię tak, nie możesz schudnąć, ponieważ jesz jak jesz i żyjesz jak żyjesz, a nie dlatego, że masz insulinooporność. Insulinooporność jest efektem Twoich życiowych, żywieniowych i stylożyciowych wyborów. Proste to jest. To jest proste. Insulinooporność często pojawia się u osób, które są otyłe albo takie, które mają nadwagę. Czasami się pojawia u osób szczupłych, bo insulinooporność może powodować również niemożliwość przybrania na wadze, o czym również nagrałam dla Was materiał. No i pójdźmy sobie teraz tym tokiem. Nie mogę schudnąć, bo mam insulinooporność, w związku z tym dalej będę jeść te produkty mączne, a tutaj najśmieszniejsze jest, kiedy mężczyzna na imprezie mówi: nie mogę schudnąć, bo mam insulinooporność, zapijając to piątym piwem i przegryzając na kolację roladę i kluski. I ten osobnik nie może schudnąć, ponieważ ma insulinooporność. Jakże dużo osób widzę w gabinecie, na przykład, które miały niedoczynność tarczycy, mają wyregulowane hormony i wcześniej mogły zwalać winę na niedoczynność tarczycy, dlaczego? Dlatego nie mogły schudnąć. Teraz mają hormony w normie, a mimo wszystko dalej wyglądały jak wyglądały. Znam też osoby, bo dwadzieścia lat byłam trenerem personalnym, instruktorem fitness wszelkich możliwych form i znam takie osoby, które przychodziły do mnie przez wiele lat. A przecież znam też inne, które mówią, nie mogę schudnąć, bo się nie ruszam. A ja znam osoby, które chodziły regularnie i zawsze wyglądały tak samo, co oznacza, że sama w sobie aktywność fizyczna Cię nie odchudzi. Samo w sobie uregulowanie hormonów tarczycy Cię nie odchudzi. I samo w sobie pozbycie się insulinooporności Ciebie nie odchudzi. Temat jest bardziej skomplikowany. Tyć możemy, wiadomo, od nadmiaru energii, ale to nie do końca jest tak, że te kalorie to trzeba liczyć. Bo jak sobie tak wyliczysz te kalorie, to tam Ci się zmieści i Snickers, i Oreo, i Ice Tea, i Kolka, i frytki, i McDonald's. A prawda jest taka, że nie schudniesz, bo tyć możemy na przykład wtedy, kiedy cierpimy na stany zapalne. Stany zapalne, prozapalne cytokiny, uszkodzenie mięśni, to wszystko jest ze sobą bardzo mocno powiązane. Kolejna rzecz, kiedy mamy stan zapalny, mogą się zmieniać receptory insulinowe i to się dzieje na poziomie komórkowym, czyli możemy powiedzieć, mam insulinooporność, ale taką na poziomie komórkowym, która być może nawet w badaniach po prostu nie wyjdzie. Jest to związane z zaburzonym przewodnictwem między hormonami a receptorami. Tak samo się dzieje w przypadku na przykład nadnerczy, gdzie zauważono, że jeżeli cierpimy na stan zapalny, to nasze nadnercza nie reagują właściwie na hormony przysadki mózgowej, przez co możemy powiedzieć o tak zwanym syndromie wypalonych nadnerczy, ale wcale nie jest to syndrom wypalonych nadnerczy, tylko nasze nadnercza nie słyszą hormonów przysadki mózgowej. I tak się może dziać z tarczycą. Również kiedy żyjemy w stresie, pojawia się odwrócone T trzy, co powoduje, że nasze tkanki nie słyszą T trzy, tego nieodwróconego, co oznacza, że nie reagują we właściwy sposób na hormony tarczycy. Więc wiemy o tym, że są czynniki inne, pozażywieniowe, na przykład takie, które są czynnikiem zapalnym. A stan zapalny może się brać z pola elektromagnetycznego, z toksyn, z pasożytów, z grzybów, z dodatków do żywności, z żywności, której nasz organizm nie potrafi strawić, nie potrafi rozpoznać, która jest kiepskiej jakości, ale również ze stresu, z kiepskich myśli, czyli na przykład życzę komuś źle, takiego przepełnienia człowieka żółcią, również z niedosypiania, nieumiejętności znalezienia balansu w życiu. Jak widzicie, tego jest bardzo dużo. Jeżeli ktoś tak przy kolacji, przegryzając kluskę, zapijając piwem, mówi do mnie, że nie może schudnąć, bo ma insulinooporność, a nie wie, że jestem dietetykiem, to się tak mocno chcę ugryźć w język, dlatego że no musiałabym później polecieć z całym wywodem. No to nie możesz schudnąć, bo masz nadwagę. A jak masz nadwagę, to masz na pewno stan zapalny. Jak masz stan zapalny i masz nadwagę, to masz insulinooporność. A to wszystko się dzieje z tego, że jesz jak jesz i być może nawet nie jesz za dużo kalorii, tylko jesz je wieczorem, tuż przed spaniem, albo jest to po prostu piwo. Piwo powoduje również stan zapalny, uszkadza florę jelitową, powoduje problemy ze spaniem. No, samo w sobie też będzie miało kalorie i oczywiście piwo to maltoza i maltoza powoduje, że no, wysoki indeks glikemiczny, ogromny wyrzut insuliny, no i całe konsekwencje tego. Dlatego chciałabym zwrócić uwagę na to, żeby nie zwalać winy, że nie możesz schudnąć, bo masz insulinooporność. Niektórzy mówią, nie mogę schudnąć, bo mam tarczycę. Każdy ma tarczycę, ale może ty masz niedoczynność tarczycy, ale niedoczynność tarczycy może wynikać z tego, w jaki sposób ty się odżywiasz. My lubimy spłaszczać tą drogę, tak? Nie mogę, bo mam insulinooporność, bo mam Hashimoto, czy tam mam niedoczynność tarczycy, ale nie chcemy zauważyć, że mamy to, ponieważ tak się odżywiamy, ponieważ o tej porze jemy, ponieważ nie chodzimy na spacer, ponieważ się nie wysypiamy, ponieważ żyjemy w stresie albo żyjemy, no jak żyjemy. A później wiele osób mówi, muszę pójść do apteki i kupić sobie coś na tą wątrobę, no bo to reklamowała Goździkowa, że dzięki temu to mi się tam oczyści i jeszcze przy okazji mnie odchudzi. No tak to, kochani, nie działa. To jest To jest właśnie to, dlaczego mówi się, że suplementy nie działają. No bo takie suplementy nie działają. Dzisiaj mamy sześćdziesiąt procent osób w Polsce, które ma nadwagę lub otyłość i ta liczba z roku na rok niestety wzrasta. Więc kochani, przyjrzyjmy się temu, co jemy i jak funkcjonujemy na co dzień. Małe zmiany przynoszą często ogromny efekt i wcale nie oznacza to, że musisz się odżywiać organicznie, ekologicznie. Wystarczy, że zjesz trzy posiłki zamiast pięciu, że będziesz jeść do godziny osiemnastej, a nie do dwudziestej drugiej. Położysz się spać o dwudziestej pierwszej lub dwudziestej drugiej, a nie o drugiej nad ranem. Pójdziesz na spacer zamiast na siłownię, która jest też de facto zamkniętym pomieszczeniem. A zamiast patrzeć w ekran i przeglądać Facebooka, pobawisz się z własnym dzieckiem, będziesz mieć z tego ogromny fan. To są drobne zmiany przynoszące większy, wielki efekt. A jeżeli chcesz mieć to wszystko w pigułce, to zapraszam do ściągnięcia naszej aplikacji mobilnej Ajwen Dieta na iOS-a i Androida. Tam znajdziesz kompletny przepis na zdrowe życie i zdrowe odżywianie. Przy czym będziesz mógł wybrać to, co Tobie bardziej odpowiada, bo jest tam pokazany różnych kilka fajnych ścieżek, a każdy sam może wybrać, która mu najbardziej odpowiada. Do zobaczenia w następnym materiale. No i nie zapomnijcie zostawić łapki i zasubskrybować nasz kanał, żeby być na bieżąco.